Biżuteria do czego służy? Biżuteria służy do ozdoby, no to wiadomo. Ale biżuteria jest też naszą wizytówką, może być wspomnieniem z dzieciństwa. Można szklaną kulkę oprawić w srebro albo guzik z dziadka płaszcza. Nauczyłam się y, robić biżuterię i lata całe pracowałam dla jubilerów w zakładach. No i ciągle słyszałam, że tego się tak nie robi, tego się tak nie robi. No dopóki się uczyłam, no to grzecznie słuchałam i robiłam tak, jak kazali robić. Ale w pewnym momencie poczułam się już na tyle pewnie, że potrafię zrobić to, co wymyślę, że zaczęłam robić to, co mi się podoba. Pracownia jest takim moim azylem, gdzie czasami jak już te wszystkie oczywistości za bardzo mnie przytłoczą, tutaj mogę sobie znaleźć coś takiego, co, co jest zupełnie inne, z innej bajki. Nie trzeba tego ugotować, nie trzeba tego posprzątać, trzeba to wymyśleć i, i zrobić. Różne rzeczy inspirują mnie do, do robienia biżuterii. Na przykład coś takiego jak komplecik do kawioru. Jest zrobiony na bazie carskich kopiejek rosyjskich. I to właśnie w biżuterii lubię, że ona jest po coś, że, że coś znaczy. Właśnie taką biżuterię chcę robić. Wydawało mi się, że taka biżuteria, która mi chodzi po głowie, jest zbyt dziwaczna, dlatego że w sklepach takiej nie ma. Ale teraz już wiem, że to nie do końca tak jest, bo te rzeczy, mimo że trochę inne, nie tylko mi się podobają. Że są ludzie, którzy to oglądają i mówią tak, tak, to jest fajne, też chcę takie mieć. No i teraz chyba <laughs> będę robić nie tylko dla siebie, ale też dla tych, którym się podoba taka biżuteria. Można też biżuterię potraktować właśnie jako prowokację do interakcji z innymi, bo jak założę swój pierścionek z mchem, to zawsze ktoś zapyta, co to jest i dlaczego, po co. No i co można powiedzieć wtedy? Dlaczego nie? Przecież można.